Pogoda w Zakopanem w weekend raczej odstrasza niż zachęca wyjście w góry, ale rozumiemy to, że turyści przyjeżdżają i mają ogromną ochotę wyjść w góry, ale rozpoczął się również u nas sezon burzowy, co jednoznacznie mówi wprost, warunki w Tatrach nie należą do tych bezpiecznych. Ale o tym, jak mamy się zachować, jeżeli spotkamy burzę, jeżeli będzie jakaś wielka ulewa w górach, na ten temat opowie nam przewodnik Maria Dziedzina. Mario, opowiedz mi, opowiedz nam, co możemy zrobić, na co zwracać uwagę, jeżeli już przyjedziemy i chcemy naprawdę iść w te góry, a jeszcze na przykład jest słońce, ale cały czas dostajemy informacje, alerty pogodowe, żeby jednak unikać tych gór.
Mhm.
Ale co mamy zrobić, jeżeli już naprawdę chcemy wyjść?
Przede wszystkim należy y, sprawdzać y, pogodę y, na stronach internetowych. Y, uważam, że powinno się sprawdzić w kilku źródłach. Tak, wejść na stronę Tatrzańskiego Parku Narodowego, sprawdzić aktualne warunki w Tatrach. Na stronie Tatrzańskiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego również znajdziecie Państwo informacje, jak dokładnie, wszelkie komunikaty, pogoda, T P N, T O P R, a później spakować do plecaka kurtkę przeciwdeszczową, no i uważać, sprawdzać tę pogodę, tak jak już wcześniej powiedziałam, jeżeli jest burza, to nie wychodzimy na granie.
Czyli sprawdzamy komunikaty. No więc właśnie, ale jeżeli mamy taką sytuację, że wydaje nam się, o, mamy czyste niebo, wychodzimy już w te góry, ale wiemy dokładnie, że w górach pogoda jest absolutnie zmienna. W ciągu kilku minut może się wszystko wydarzyć. Jak mamy obserwować i co mamy obserwować?
No przede wszystkim obserwacja. Jeżeli widzimy, że się robi ciemno, że zbierają się już te chmury, no po prostu najlepiej zrezygnować i zawrócić, a nie kontynuować, bo to może doprowadzić do niebezpiecznych,
Burza w górach jest bardzo niebezpieczna.
do niebezpiecznych sytuacji, dokładnie tak.
I jeszcze dodajmy, że śmigłowiec Sokół uległ awarii, pomaga nam wojsko, a jest uziemiony nasz Sokół, także naprawdę akcje ratunkowe są teraz jeszcze bardziej niebezpieczne niż były. Ale co mamy jeszcze zrobić, jeżeli już jesteśmy w tych górach i złapał nas na przykład deszcz?
No to zawracamy, nie kontynuujemy wycieczki, yy, bo tak jak mówię, masy powietrza są ciepłe, te burze naprawdę mogą przyjść znienacka yy, i no nie kontynuujmy takiej wycieczki, nie, nie, nie upierajmy się, żeby koniecznie dokładnie tak dojść do celu, bo może dojść do niebezpieczeństwa.
Żeby ten szczyt był zdobyty. Czyli możemy się wybrać do na przykład jakichś dolin?
Doliny jak najbardziej, doliny jak najbardziej, ale tak jak mówię, wyższe partie Tatr, obserwacje przede wszystkim nieba i to już od nas zależy, jak, jak zaplanować tą wycieczkę, bo sami jesteśmy odpowiedzialni za własne zdrowie.
Nawet przewodnik nam nie pomoże, jeżeli nas coś bardzo niebezpiecznego spotka w górach, ale jeżeli ktoś chce w bezpieczny sposób Podróżować i zdobywać szczyty, to z przewodnikami, a my zachęcamy do tego, żeby się zapoznawać z komunikatami i przede wszystkim też pomyśleć o tym, że mamy przepiękne, wspaniałe dolinki w Zakopanem. Olimpia Tryzna, Zakopane, Republika.